To twój chłopak, nie mój. Dam ci co zechcesz. Pomóż mi pozbyć się tej społecznicy. Mogę ci podać zieloną herbatę, whisky albo coś na uspokojenie. Dobry pomysł. Wylej na nią herbatę. Zostanie poparzona i poniżona. Za to, że całowała się z Martinem? Nie tylko. Mają się pobrać. Martin jej się oświadczył. Ona jemu. Nie obchodzi mnie to. Błagam, kochaniutka. Nie mów tak do mnie. Połączmy siły, słodziutka. Przestań, nie jestem żadna słodziutka. W zwartym szeregu wygramy w biegu. Zabieraj się stąd. Popełniasz błąd. Nie jesteś daleko Urodziłaś się biedna i taka pozostaniesz. Zaraz cię kopnę. Co do mojej propozycji, może jest trochę zwariowana, ale powiedziałam to po przyjacielsku. Jesteś wspaniała. Dziękuję. Przyszłam po filiżanki. Poznaj Tamarę Richards. Monita, tak? Poznaj Tamarę. To jest Esperanza Munoz, Moja osobista asystentka. Asystentka? Ja tylko podaję kawę. Miło mi. Mnie również. Jeszcze kawy. Zielonej herbaty, cyjanku, cappuccino. A dla pana? Dziękujemy więc nie przeszkadzam. Sama słodycz. Tak, jest urocza, choć nie ma dzisiaj najlepszego dnia. Odprowadzę cię. Martin? Tak, słucham cię. Wcale nie. Jesteś teraz z Tamarą. Czemu o niej mówisz? Odkąd wróciła... Zaproponowała mi małżeństwo. Co? W ten sposób chce mi pomóc w adopcji, rozumiesz? Tak, nie. Dlaczego? Nic nie rozumiem. Chodziło o dzieci, ale odmówiłem. Nie martw się. Ulżyło mi. Ona jest stuknięta. Nie, to wspaniała przyjaciółka. Chciała pomóc. Jasne. Od kiedy całujesz się z przyjaciółmi? Skąd wiesz? Wszyscy wiedzą. Monita też? I Konstansa? Monita? Nie. Nie wiesz, jak się nazywam? Powiedziałem Konita. Przeszkadzam? Przeciwnie. Świetnie, że jesteś. Miałbym prośbę. W porządku, o co chodzi? O zaliczkę. Jutro powiedz o tym, Alfredo. Na pewno nie będzie problemu. Jesteś super, szefie. Możemy porozmawiać? Nie. Jak możesz? Szefowi się nie odmawia. Czuję się jak u siebie. Nie lubię, kiedy przychodzisz bez uprzedzenia. Puściłabyś mnie wtedy? Nie. Widziałeś, jak całowałem się z Tamarą? Tak, co z tego? Jest inaczej niż myślisz. Nie mnie należą się wyjaśnienia, tylko Konstancy. Albo Twojej przyszłej żonie. W jakiej żonie? Wiem o wszystkim. Nie mam prywatności nawet we własnym biurze. Nic na to nie poradzę. Tamara zaproponowała ślub, bo chciała pomóc przy adopcji. Tam skąd pochodzę? Pocałunek jest pocałunkiem. A małżeństwo jest święte. Ożenie się tylko z kobietą, którą kocham. Jasne. Dobranoc. Chodzi o kikę. Wyjdziesz za niego? To sprawka nie Pomóż Pomów z nią. Nie to ja. Powstrzymaj, Kikę. W przeciwnym razie, nie uda ci się, już się zgodziłam. Wesele, kościół, i te sprawy? Co z Kesadą? Wyrzucę go z serca. Popełniasz błąd. On go popełnia. Kiedy to zrozumie, spojrzy na mnie i zobaczy, jaka jestem ohydna. Nie pasuje do niego. Nie umiem się nawet ładnie wysłowić. Nie mów tak, nie pozwala. Po co on tu przyszedł? Namieszać mi w głowie. Idzie. Niech żyje panna młoda. Buziak. Kimberly, nie wstydź się. To twój przyszły mąż. Zrób pierwszy krok Ferretti. Ciąży na tobie odpowiedzialność. Pocałuj go. Jeśli wsadzi mi język do ust, to mu go odgryzę. Co z zaliczką Kike? Musimy pogadać. Wszystko gra? Co za jęzor? Musimy się złożyć na prezent. Widziałeś to? Jestem w szoku. Monita i ja. Co? Nie mam teraz czasu. Mów. Manita i ja, to wiem. Ja pracuję, mam problemy. Mów wreszcie. Nie spodoba ci się to. O co chodzi? Manita i ja, co? Nic się nie stało. Zabiłaś go. Stracił przytomność. Wezwiemy lekarza. Ty zawsze wyjeżdżasz z lekarzem. Nie zawsze. Kike? Trzeba wezwać pogotowie. Ty zawsze z tym pogotowiem. Co chciałeś mi powiedzieć? Nic. Pomogę ci. Poradzę sobie. Co tu robisz? Inżynier. Amendola. Czeka na ciebie. Zaraz coś mnie trafi. Wezwać pogotowie? Co zrobiłaś mojemu narzeczonemu? Zachowuje się jak dziecko. Boli mnie głowa. Napij się. Zrobiłaś to specjalnie. Skąd miałam wiedzieć, że stoisz przy drzwiach? Znokautowałaś mnie. Powinnam była cię zabić, Paplo. Muszę powiedzieć o czymś Marcinowi. Sieć. Ale co to było? Nie pamiętam. Ja nie wiem. Kimberly i ty? Nie mam pojęcia. Pewnie chciałeś poprosić o pieniądze. A może chodziło o blondynkę? Co? O mumie? Mam mętlik w głowie. Zaraz ci w niej rozjaśnię. Tylko uderz mnie jakimś przedmiotem, nie pięścią. Masochista. Miałyśmy porozmawiać. Racja. Weź numerek i poczekaj w holu. Zaraz cię przejmę. Obok łazienki znajdziesz ulotki. Poczytaj sobie. Zbierajcie się, mam spotkanie. Blondyna prosi się o kłopoty. Chodź, tylko się streszczaj, jestem zajęta. Jak twój chłopak? Jaki chłopak? Kike. Niechcący usłyszałam waszą kłótnię. Coś poważnego. Nie twoja sprawa. Czemu podsłuchujesz pod drzwiami? Jestem starą znajomą, Martina. Myślę, że nie powinnaś go okłamywać. I ci sama mu o wszystkim powiedz. Straciłaś dla niego głowę. Nie wtrąca się do mojego życia. Czego chcesz? Mam odejść z pracy? Przestać go widywać? Na twoim miejscu nie wykręcałabym Martinowi i dzieciom takiego numeru. Oni cię kochają. Czego chcesz? Proszę, żebyś powiedziała Martinowi prawdę. On nie lubi kłamstw. Jeśli dowiesz się od kogoś innego, stracisz go. Wielu na tym zależy. Może i tobie? Dotrzymam tajemnicy, ale powiedz Martinowi prawdę, szukałem Cię. Pozwól na chwilę. Czego chciała Tamara? Wie o wszystkim powie Martinowi. Twierdzi, że nie. Wierzę jej. Wydaje się miła. Chciała, żebym sama to zrobiła i to jak najszybciej. Ma rację. Nie możesz tego dłużej ciągnąć. Lepiej nie igrać z ogniem. Mogę się wtrącić w twoje życie? Tak, jeśli pozwolisz, żebym ja wtrącił się w twoje. Zgoda. Zaczynam. Co czujesz do Monity? W jakim sensie? W takim, że ona cię uwielbia, jest urocza, kocha dzieci. A ty grasz niedostępnego, ale gdy ją widzisz, szalejesz. W takim sensie to mówię. Mógłbym ją wziąć pod uwagę. W kwestii orzenku? Tak. To na co czekasz? Są dwie sprawy. Pierwsza monita ma chłopaka. Druga to jest coś, o czym mi zaraz powiesz. W tej firmie wszystko wszyscy słyszą? Tak. Nie ustąpię, dopóki mi tego nie powiesz. No. Niczego ci nie powiem. Wszyscy są przeciwko mnie. Nie, ale dałam Monicie słowo, a ja go dotrzymuję. To coś poważnego? Nie. Ale gdybyś stracił Monitę, żałowałbyś tego do końca życia. Zaczekaj. Cześć, Skarbie. Co słychać? Dobrze, wkrótce będę. Chwileczkę. Tamaro, nie naciskaj, nic nie powiem. Cześć. Kto mówi? Martin, słyszysz mnie? Tak. Płaczesz? Nie, to nic poważnego. Co się dzieje? Padłam na łóżko i uderzyłam się w mały palec. Co to za muzyka? Radio. Miałam je właśnie wyłączyć. Kłamiesz. Muszę się rozłączyć, bo ktoś wszedł. Wujek z hemoroidami? Przestań mnie okłamywać. Tak, wujek. Cześć. Okłamuje mnie, jakbym był dzieckiem. Proszę? Przepraszam. Monita. Monita? Wiem, że ukrywasz okropny sekret. Jaki? Ja? Tak ty. I nie wyjdziesz stąd, dopóki mi go nie wyjaśnisz. Mów, dobrze? Masz rację, skrywam tajemnicę. Jaką? Jestem Twoim bratem. Nazywam się Juan Carlos Casada. Doprowadzi mnie do obłędu. Co to za tajemnica? Co ukrywasz? Proszę. Przepraszam. Monita, możemy chwilę porozmawiać? Zależy o czym? O tobie i twoim sekrecie. Jakim sekrecie? Doskonale wiesz, jak. Nie zaakceptuję kolejnych kłamstw. Powiedz, jaka to straszna tajemnica. Nie może być aż tak poważna. Nie ufasz mi? Nie ufasz mi? Niczego nie ukrywam. Nie lubię być odpytywana, a poza tym mam dużo pracy. Możesz wyjść, ale licz się z konsekwencjami. To znaczy, moja cierpliwość też ma swoje granice. Proszę, wracaj do pracy. Co się stało? Nie przestaje mnie okłamywać. To się stało. Jesteś pewien? Że coś ukrywa? I co zrobisz? Masz mi meldować, jeśli wyjdzie w godzinach pracy. Wiedzieć ją? Nie. Sam to zrobię. Znowu idziesz na wagary? Idę pomóc Turce Do klubu ze striptizem? Zamknij dziób Proszę, zabierz mnie ze sobą Nie mogę Kryj mnie przed żmią Zadzwonię Zawsze mnie wystawi Monita właśnie wyszła Nie zrób czegoś głupiego Nie obiecuję Mona, co tu robisz? Pracuję tak jak ty. Spadaj stąd. Źle to robię? Obie odchodzimy, albo zostaje. Wybieraj. To ten sekret? Nie wierzę. To nie jest miejsce dla ciebie. Odejdź. Przecież to świetna rura. Co, wstydzisz się mnie? Tutaj nie możemy rozmawiać. No to tańczmy. Mistrzu, podać coś do picia? Nie, dzięki, już wychodzę. Może szampana na koszt firmy? Nie, dziękuję, zaraz idę. Nie mogę tańczyć, kiedy wygłupiasz się na scenie. To zejdź z niej i ustąp mi pola. Nie chcę nikogo widzieć. Nawet mnie? Nie, przepraszam. Wejdź. Przyszłam się pożegnać. Już wyjeżdżasz? Tak. Mam kilka spotkań w Europie i nie mogę ich przełożyć. Szkoda. Za kilka miesięcy wrócę. Będziemy z dziećmi tęsknić. Mam Twój mail, będziemy w kontakcie. Jak egzamin dzieciaków? Jeszcze nie wiem. Czekam na jakieś wieści. Co się dzieje? W końcu odkryłem sekret Monity. Jesteś w szoku? Nie dziw się. Na pewno nie ma złych intencji. Przecież to normalne. Zaczekaj. Co jest normalne? Że prowadzi podwójne życie? W dzień podaje kawę, a w nocy tańczy na róże w klubie? To uważasz za normalne? Nieważne, czym się zajmuję. Może zbierać pocztówki, robić strip i być sędzią. Ważne, że mnie okłamuje, a to oznacza, że mi nie ufa. Nie wiem, co powiedzieć. Nic nie mów. Zbieram się. Chciałbym zorganizować pożegnalną kolację. Przed odlotem zadzwonię. Cudownie było Cię mieć przy sobie. Rozchmurz się. Cześć. Cześć i dziękuję.